Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Nino, Filipie, Mileno, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi pankacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. <głysy> Nino? Filipie? Mileno? Zaraz coś upichcimy. hmm a co my to jeszcze mamy. Lala, lala. Hmm. Ach, ty, elfie waką, cóż... A, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi i kochającymi osobami. A tutaj wasze zdjęcie? Chyba już wiem, jak spędzić następne wakacje. Napisali też, że podobno czasami kłócicie się nawzajem. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś oznacza? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie tata oraz mama. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym w innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą Terknięte, co my tu o was mamy? Mino, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz bawić się z bratem. Chciałbym cię pochwalić, że już śpisz w swoim łóżku. Wiem też, że lubisz zabawy na śniegu. Filipie, masz już jedenaście lat. Podobno bardzo lubisz gry komputerowe. Chciałbym Cię pochwalić za to, że dużo się uczysz. Wiem też, że rodzice kochają Cię ponad życie. Mileno, masz już 40 lat. Podobno bardzo lubisz swoją rodzinę. Chciałbym Cię pochwalić za to, że tak dużo energii poświęcasz rodzinie. Wiem też, że ciężko pracujesz cały rok. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: nie denerwujcie się bez powodu. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest Wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. Na... O, a co to za dym? Hmm to były moje pierniczki? Hmm. Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Mosiałek. Nie wiem, co się dzieje. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <gryny> tak. <gryny> no dobrze. Czas ruszać. O, oh, kochane elwy. Gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane. Tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przedą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszyscy mam. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym a? A, O, a co to? Pasażer na kapel? Tak, jestem Aha, Bez Świąt! is the season to be jolly